Rozgrzewka TOTY startuje już jutro, czyli we wtorek. Potężne piki, paczki, a także piłkarze w SBC. I w tym odcinku pokażę wam, którego z tych piłkarzy najbardziej opłaca się zrobić, a dlaczego warto mnie słuchać, bo ja jestem Adachu i obecnie jestem 12 graczem w Polsce w EAFC 25. FUT Sheriff zlikował nam trzy potężne SBC, które wyjdą w najbliższych dniach, a oto pierwsze z nich, które totalnie polecam zrobić każdemu. Jest to obrońca z playstylami prawie wszystkimi do defa i z aerialem. Oczywiście nie ma wślizgów, no ale to nie szkodzi, bo to nie jest jakiś wielki problem w obecnym mecie, które i tak te wślizgi na playstylu no nie ma jakiegoś znaczenia. No ale taki zestaw playstyle to jest topka. Chłop ma również rolę plusa defenderze, rolę plus plus nawet. I ma 191 cm wzrostu przy 86 wagi, sylwetka wielka. Style plus normal. W grze wygląda on obłędnie i tą kartą jest Jaap Stam w wersji Prime Hero, który obecnie na rynku kosztuje około 864 tysięcy. No i to jest właśnie SBC pokroju Rafa Varane na początku gry, który wyszedł, bo to SBC no, raczej powinien zrobić każdy. Jeśli będzie do miliona monet, co wydaje mi się, że raczej jest prawdopodobne, no to będzie on w co drugim składzie FUT Champions. Po pierwsze, ta karta jest nowa, czyli ma swoje unikalne animacje i ma taką chorą sylwetkę, że to jest niepojęte. Prosi naprawdę, uważają, że to jest jeden z lepszych obrońców w grze. Jedynie go może przebijać Haaland zimowy, ale no jeśli macie Haalanda zimowego, no to macie już kompana do niego. A jeśli macie Haalanda, to macie waszego głównego obrońcę na event TOTY, więc SBC totalnie do polecenia, jeśli ono wyjdzie w granicach miliona monet, a na pewno wydaje mi się, że EA nie zaszaleje z tymi wymaganiami. Dobra, przejdźmy do kolejnego SBC, tym razem sympatyczny Francuz na SP-ku czy tam SPD-ku. Jest to Patrick Vieira w swojej wersji Thunderstruck. Jego playstyle, no niestety w tym roku jest taki problem, że playstyle do podań mają horrendalnie duże znaczenie. Patrick Vieira ma tylko mocny pas, tak zwany pinged pass, ma wszystko do defa, no ale niestety nie ma środkowego obrońcy, więc co z tym Patrykiem można zrobić? No, jego cena na rynku obecnie no to 1,5 miliona, czyli SBC zakręci się w około podobnej okolicy. No i według mnie ta karta to jest niewarta zrobienia, ponieważ mamy za 30 do 60 tysięcy nasze duo pomocników typu Tijjani Reijnders z dużo lepszymi playstylami do podań na SPK, SPDK i Steeler, które również tutaj Patryka Vieira, jeśli chodzi o playstyle do podań, wcina. No i to jest smutne trochę w tej grze, że właśnie te playstyle mają aż takie znaczenie, no ale co na to zrobimy? Jedyna opcja widzę taką, że jak grać jakieś 4-2, 1-3, 4, 2-3, 1 i chcecie bardzo Patryka Vieira, no to jeden właśnie SPD będzie taki typowy już full defensywny, ewentualnie jakieś 4-1, 2, 1, 2, a drugi właśnie taki rozgrywający jak Reinert. No ale czy to jest warte wywalania 1,5 miliona w foderze w niego, jeśli będzie oczywiście w takiej cenie to SBC, no nie wiem. Więc według mnie raczej nieopłacalne i wolałbym zrobić Stama na początku, a dopiero potem, jeśli jesteście koneserami Vieiry, no to zapraszam do robienia, jeśli nie, no to raczej polecam odpuścić SBC. No i ostatni No i ostatnie SBC, czyli tak zwany banger, Ronaldinho w wersji zwykłej ma wyjść na toty. No i mam ten sam problem z Patrykiem Vieirą. Po pierwsze cena 3 miliony. Playstyle, no znowu brakuje do podań, czyli na SP raczej średnio nim pogramy, chyba jesteście fanami Ronaldinho. Ja gram tym właśnie lepszym Ronaldinho na SPO, jest no okej, ale no nie jest to wiadomo <laughs> Savanier pod metę. Więc jeśli lubicie Ronaldinho, spoko, ale no cena 3 miliony, karta rynku, więc SBC będzie w podobnej cenie, no drogo. I z Ronaldinho jest taka sprawa według mnie, że jednak warto poczekać do leaku SBC, które będą jakby na toty innych napastników, na przykład, nie wiem, jak rok temu był Best double playstylem, no to lepiej poczekać sobie na taki leak i dopiero wtedy pomyśleć, czy robić Ronaldinho, no bo na ten moment wydaje mi się, że nie opłaca się go robić, chyba że mówię, no na toty nie wyjdzie nic ciekawego na napad, poza nim to wtedy może, jeśli lubicie Ronaldinho, chcecie sobie grindować jakieś SBC fajne i mieć kartę na najbliższy miesiąc, no to bardzo fajna opcja, więc wydaje mi się, że jedyna opcja na robienie Ronaldinho. No jego plus na pewno to jest sylwetka potężna i dribbling, no ale no minusy, no to te podania, brak podań, brak playstyle, co robię w tym roku horrendalną różnicę. No i za 3 miliony, no mówię, trzeba poczekać, zobaczyć, więc na razie wstrzymujemy się z decyzją, zobaczymy na resztę SBC, ale stam must have. No i przejdźmy do ostatniej rzeczy, którą jest leak całej drużyny ikon TOTY. No i oczywiście statystyki są nieoficjalne, ale nazwiska są potężne, więc no będzie co trafiać, będzie co trafiać, będzie co pakować. Ja mam przygotowane 200 paczek, stream na Twitchu prawdopodobnie w piątek o 19, więc zapraszam, trzymajcie się, miłego dnia i siema.